Witajcie moi drodzy. Przychodzę dzisiaj do Was z troszeczkę, no niestety spóźnionym filmikiem. Wiem, że już kwiecień trochę poleciał, no ale no niestety nie miałam za bardzo czasu, żeby nagrywać tych ulubieńców, ponieważ miałam dość dużo pracy związanej z wizażem i też troszeczkę studia i tak wszystko naraz, no ale udaje mi się to dzisiaj zrealizować i z tego się też cieszę. Chciałabym Wam pokazać troszeczkę produktów, które tak naprawdę same mnie zaskoczyły, które kupiłam nie będąc przekonana, czy one będą dobre, czy nie. Zaryzykowałam, ale bardzo się cieszę. Żeby nie przedłużać, bo ten filmik dzisiaj będzie, myślę, że troszeczkę krótszy, chciałabym rozpocząć od pielęgnacji. Pokażę Wam produkt z firmy Yves Rocher. Jest to tak naprawdę mleczko do ciała, które jest z wyciągiem z aloesu, które ma za zadanie bardzo nawilżyć nam skórę i też takie właściwości posiada. Muszę przyznać, że tak naprawdę nie za bardzo lubię mleczka do ciała. Ja nie jestem z tych osób, które lubią się mazać takimi produktami. Ja używam go do rąk. Poleciła mi go pani właśnie w Yves Rocher, bo chciałam taki zwykły, jakiś nawilżający krem do rąk. Proponowała też taki z rumiankiem, może któreś z Was używały tego kremu. No mi on nie przypadł do gustu, ponieważ strasznie się kleił i ciągle miałam wrażenie, że taka lepka warstwa jest na tych dłoniach i ja tego nie znoszę. Lubię, jak krem się tak ładnie, krem tak ładnie wsiąka i po prostu nie ma żadnej innej warstwy, te ręce są miękkie, delikatne, no i o to głównie mi chodzi. On ma 200 ml. Muszę powiedzieć, że naprawdę ja już go używam no chyba od lutego, tak mi się wydaje. W promocji udało mi się go dorwać, bo normalnie w cenie regularnej to mleczko kosztuje około 29 zł. Mi się udało za 14, chyba 80 czy 90, więc super, naprawdę bardzo dobrze się wchłania. Te dłonie, nawet po umyciu już późniejszym, tak naprawdę, no nie wiem jak to nawet nazwać, no są tak samo miękkie, są tak niesamowicie nawilżone, że mało który krem jest mi w stanie dać taki efekt, więc naprawdę serdecznie polecam, jest niesamowicie wydajny, nie trzeba go naprawdę dużo nakładać, żeby te ręce były bardzo dobrze nawilżone. No i uważam, że swoje zadanie w 100% spełnia jako mleczko do ciała, na pewno będzie też świetne, tylko no na pewno nie starczy nam na aż tak długo, no ale żeby się tak nie rozgadywać, lecimy dalej. Mam tutaj nowość z Bielendy, bo ja ogólnie bardzo lubię tą firmę, kto mnie zna, to myślę, że to wie. Jest to taki krem, może być na dzień, może być na noc, krem nawilżający. Jest to argan, makadamia i marula. To są oleje, które w tym kremie są zawarte i Tak naprawdę poszukiwałam kremu na noc, bo mój jaśminkowy ulubiony z Garniera się kończył. Stwierdziłam, że postawię na coś nowego tym razem i poszukam. No i jak zwykle, jak poszłam do Rossmanna, oczywiście promocja. No i żeby Wam tutaj nie przekazywać takich nieprawidłowych i nieprawdziwych informacji, myślę, że wydałam 12 zł, ale nie jestem pewna. On jest dużo droższy normalnie i ten krem jest na bazie olejów i fajnie. Chociaż z Yves Rocher moja mama ma też krem na bazie olejów, który mnie totalnie zapycha. Jak go nałożę, to moja skóra się dusi i możliwe, że tam też jest parafina, tego nie wiem. Ale ten krem zachowuje się zupełnie inaczej na mojej buzi. On bardzo ładnie wsiąka, niesamowicie nawilża twarz. No i jak rano wstaję, to mam wrażenie, że nawet te cienie mam troszeczkę mniejsze, są troszeczkę bardziej zniwelowane, więc się z tego bardzo cieszę i naprawdę jak za 12 zł to ten krem jest świetny, ja go bardzo polecam. Dobre jest w nim też to, że on tak naprawdę ma bardzo lekką konsystencję, bardzo szybko się wchłania i nawet jeżeli chciałabym ten krem zastosować pod podkład, myślę, że nie byłoby z tym problemu i tak samo fajnie by działał no, pod makijaż. Dobrze, lecimy dalej. Teraz już moja kolejna buteleczka z Bielendy, też była promocja za 10 zł, chyba z 17. Jest to tak, ekspert czystej skóry, jest to kojący płyn micelarny, 3 w 1, tak naprawdę dla cery suchej i wrażliwej. Tutaj jest pojemność 400 ml. Namiętnie używałam teraz produktów z AA, chciałam wykończyć swój płyn micelarny, no i tak też zrobiłam. I to już jest kolejny raz, kiedy wracam do Bielendy, gdzie uważam, że ten produkt jest naprawdę świetny, niesamowicie oczyszcza twarz. Ja nie muszę, zmywając rzęsy, tak naprawdę męczyć się cały czas, że ojej, jeszcze tam zostało i jeszcze trzeba dotrzeć i męczyć te oczy. Naprawdę fantastycznie i szybko usuwa makijaż i to jest jego największy plus. No tak naprawdę nie pozostawia tej właśnie tłustej warstwy, której ja nie znoszę i nie mam takiego poczucia, że muszę umyć po nim jeszcze twarz wodą, bo mam jakąś warstwę, której bym nie chciała. Naprawdę to jest jeden z niewielu płynów micelarnych, który kompletnie nie pozostawia tej warstwy i nie wpływa na moją skórę tak, że ja czuję, że ona jest nadal lepka. Nie lubię takiego uczucia. Wiele płynów micelarnych niestety ma te swoje takie właściwości. No, co tak naprawdę bardzo mi nie odpowiada i cieszę się, że ten produkt taki nie jest. No a za 9,99 400 ml uważam, że to jest świetna okazja. Teraz może przejdźmy do tuszu. Kupiłam też, testując po prostu, z My Secret Create Your Lashes. No i tutaj mamy taką szczoteczkę, to jest 2 w 1 właściwie. Ja pokażę o tak.
Ona tutaj ma wydłużać, tutaj ma pogrubiać. Jest to bardzo dobry tusz, który niesamowicie rozdziela rzęsy. Tak jak ten tusz rozdziela rzęsy, to chyba żaden inny. Naprawdę jest niesamowity. Ja jestem bardzo zadowolona. Zapłaciłam za niego 12 zł. To było, wydaje mi się, że w cenie regularnej. No, nie wiem, jest niesamowicie czarny. Ta głębia czerni jest po prostu cudowna. Wystarczą takie dwie warstwy. Ja najpierw robię tak, że rozdzielam bardzo dobrze rzęsy i dopiero pogrubiam. Czasami tam jeszcze troszeczkę sobie rozdzielę, ale generalnie nie muszę tego robić. Znam takie osoby, które najpierw pogrubiają, potem rozdzielają. Tak naprawdę to jest samowolka, co kto lubi. Bardzo dobry produkt i serdecznie go polecam. No to jak już mamy oczy, to przejdźmy do też takiej kredki, która jest z firmy NYC, czyli chyba New York Color, ok, ja zawsze mówię City, no nieważne. To jest bardzo dobra kredka, ja już, oj, używam, używam. Tylko tak ładnie cały czas jakoś jestem w stanie ją uformować, że ciągle <laughs> wygląda jak nowa. Niesamowicie głęboka czerń, cudownie się blenduje, jest po prostu przecudowna. Nie pamiętam, za ile ją kupiłam, chyba za kilka złotych. Tutaj możemy ją wykręcać, więc to jest świetne, bo często kupowałam kredki, które niby można było wykręcać, a tak naprawdę nic w ogóle nie dało się z tym zrobić, one nie działały, trzeba było to temperować, generalnie potem je wywalałam i nic z tego nie było. Naprawdę świetna kredka, jest bardzo mięciutka, ale też nie ma takiej bardzo tłustej konsystencji, więc jeżeli nawet na linię wodną dolną ją nałożymy, to ona się będzie bardzo dobrze trzymać, po pewnym czasie delikatnie zastyga, więc no naprawdę super, nie ma co przepłacać, nie ma co tak naprawdę dawać kupę kasy na produkty, które mają podobne właściwości albo nawet takie same, a kosztują krocie. Okej, to lecimy dalej. Teraz jest mój ulubieniec ulubieńców chyba do końca roku. Jest to przecudowna i wspaniała baza z Inglota pod cienie. Ja mam wieczny problem z tak naprawdę rolowaniem się cieni, ja mam opadającą powiekę, mam cerę suchą i wrażliwą, ale bardzo często przetłuszczają mi się te powieki i denerwuje mnie to ogromnie, więc szukałam takiej bazy, ja już naprawdę wszystkie przeleciałam jakie mogłam, i Urban Decay, był też i Ingrid, i Avon, i Butterfly, Kobo, po prostu no wszystko, naprawdę, no tyle tych baz było, ja nie wiem, z 15 na pewno. Tylko ta baza jest tak niesamowita, że ona mi jest w stanie całą po prostu powiekę pokryć idealnie. Cienie się nie zrolują w żadnym wypadku i one się trzymają, słuchajcie, z ręką na sercu cały dzień. No baza nie jest tania, kosztuje tam 40 chyba, <coughs> przepraszam, 49 zł. Ona nie ma koloru, więc jeżeli macie jakieś problematyczne powieki, gdzie naprawdę trzeba zakryć jakieś żyłki, no to nie będzie to baza taka odpowiednia, pewnie coś trzeba będzie jeszcze nałożyć, ale naprawdę ona jest w takim Jakby to nazwać, no to nie jest mus, ona jest płynna, ale też nie jest bardzo rzadka, przez co nie trzeba jej bardzo dużo używać, żeby ona dała super efekt, podnosi pigmentację. No po prostu geniusz, naprawdę, nie, nawet nie będę szukać, naprawdę nie będę szukać. Jest najlepszy produkt, jaki ja miałam pod cienie i póki co po prostu KWC i nic dodać, nic ująć. Pokażę Wam teraz już prawie pod koniec trzy błyszczyki. Też właśnie jest firma NYC. <laughs> Mówię już w takiej wersji spolszczonej, nie będę tutaj męczyć języka. No i tutaj mam taki bardzo, bardzo mocny róż. Ja go mam na ustach, tylko go zjadłam bardzo dobrze dzisiaj przez cały dzień i tak się świetnie trzyma. I to nie jest tak naprawdę dużo, jak na takie błyszczyki. No, cóż mogę powiedzieć, no niesamowitą właściwość mają taką, że one z delikatnie błyszczących błyszczyków no, przeradzają się potem w pomadkę matową, która niesamowicie długo się trzyma i tak naprawdę do momentu, kiedy my jej nie zmyjemy, to ona się trzyma calusieńki dzień. Wygląda to super. Mi się ten efekt na ustach podoba, dlatego że to nie jest już taki boom kolor, bo on jest naprawdę, słuchajcie, mocny. Ja Wam pokażę. Jeden i drugi w opakowaniu nie wydają się tak mocne. Pokażę Wam, jaka jest różnica. Dlatego też KOBO namaluję tuż przy New York Color, żeby różnicę było widać. Ten jaśniejszy niby jest jaśniejszy, a on i tak ma kopa. Także ja uwielbiam te błyszczyki. Ja lubię, jak się na ustach dużo dzieje, jak jest moc. No po prostu, ja już tak mam. Dzisiaj mam praktycznie oprócz ust make-up no make-up, bo to taki dzień sprzątaniowy. Dzisiaj miałam rewolucję i remanent wszędzie w mieszkaniu, także no to nie był dzień na makijaż, ale nieważne. Jeszcze na tej ręce pomalowałam. No dobra, no może będzie to widać. <laughs> Już mi się ręka trzęsie. Jaka jest różnica? No ten kolor pierwszy to jest New York Color, gdzie on jest naprawdę niesamowicie mocny. KOBO jest trochę bardziej stonowany, tamten kolejny też do jasnych nie należy, ale naprawdę serdecznie polecam. Dobra, bo się rozgadałam. Jak zawsze miało być 10 minut, to już się przekraczam. No ostatnim produktem, który chciałabym Wam przedstawić, jest taki balsam nawilżający Pink Jasmine Lip Balm Avon Care. Jest naprawdę super balsam. Ja ogólnie wszystko, co jest z jaśminem, kocham. Ja jestem jaśminoholikiem po prostu pod względem kwiatów, produktów, perfumów, wszystko, co jest z jaśminem, to ja po prostu mam szał jakiś na to. No i bardzo dobry jest ten balsam, dlatego że ma niesamowicie masełkową konsystencję. Ja po prostu go kocham. Tak jak on nawilża usta, delikatnie ja mogę pociągnąć tylko tak, rozsmarować Szybko, szybko drugą wargą, no się trzyma jak skubany, naprawdę tak jak on nawilża, to ja nie mam drugiego takiego balsamu. Byłam u cioci, napadłam na Avon <laughs> ostatnio, po prostu nakupowałam, ale to wszystko na razie jest w większej fazie testów, także na pewno o tych produktach będzie jeszcze głośno, to na pewno. Póki co bardzo chciałabym Wam podziękować za oglądanie marcowych ulubieńców. No myślę, że kwietniowych już nagram w kwietniu, może mi się to uda. Teraz już będę mogła swobodnie nagrywać, bo, że tak powiem, troszeczkę zwolnił się tutaj pokój. Także, no cóż, mogę rzec. Dziękuję jeszcze raz pięknie za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się, hej!